Witajcie w Tintwistle nad pięknym zalewem w hrabstwie Derbyshire. W dniu dzisiejszym jak zwykle spotykamy się nad wodą, nad tym pięknym zalewem. Ale nie o rybach chciałbym dzisiaj porozmawiać. Chciałbym porozmawiać z wami o temacie, który przez ostatnie lata bardzo mocno mnie nurtował i testowałem różne rozwiązania. No i w tej chwili chcę wam przedstawić to, do jakich wniosków doszłem, a mianowicie o, chodzi o bezpieczeństwo tyczki nad wodą. Ponieważ w tym nagraniu pominę wypadki losowe, takie jak przewrócenie się na wędki, rowerzysta, pani z pieskiem lub Chucka Norrisa skaczącego nad naszą wędką w za ciasnych spodniach. Chcę się skupić na sytuacji, gdy wędkę mamy prawidłowo rozstawioną, a mimo to w trakcie łowienia dochodzi do uszkodzenia naszego sprzętu. I w jakich przypadkach dochodzi do uszkodzenia wędki, pomimo tego, że mamy ją prawidłowo rozstawioną? Do głowy przychodzą mi trzy takie sytuacje. Jedna, pierwsza to wtedy, kiedy nam się wędka rozepnie. Wiadomo, niby wszyscy pamiętamy o tym, żeby sprawdzać złącza podczas łowienia, natomiast w ferworze walki podczas zawodów często o tym zapominamy. Sam jestem temu winien. Wielokrotnie wędka rozszczepiła mi się w trakcie szybkościowego łowienia. No i często kończyło się uszczerbieniem elementu bądź puknięciem, które wychodziło na przykład dwa czy trzy miesiące później podczas holu dużej ryby, gdy nagle wędka trzaskała i zastanawialiśmy się, co się stało. No, stało się to parę miesięcy wcześniej, gdy nam się rozpięła e, wędka i jeden z elementów uderzył o kamień. E, drugi przypadek to wtedy, gdy mamy za dużą rybę i ustawiamy wędkę e, pod nieodpowiednim kątem, ponieważ mamy nadmiar gumy. Trzeci przypadek to wiatr. Przez lata wypróbowałem różnych sposobów na radzenie sobie z rozszczepianiem się wędki. Na przykład jednym z dobrych sposobów jest zastosowanie wosku, który klei te elementy. Jednocześnie da się te elementy normalnie rozszczepić. Natomiast najpewniejszym ze sposobów jest użycie taśmy Szkota. <clears throat> Jednakże same taśmowanie trzeba zrobić w odpowiedni sposób, aby nie, nie odklejały nam się końcówki taśmy podczas łowienia. Wielu wędkarzy, widziałem to nad wodą, robi w taki sposób, że zrywa taśmę, naciągając ją. Robiąc w ten sposób, Naciągamy nie tylko taśmę, ale naciągamy też klej, który jest na końcu tej taśmy. Jeżeli zrobimy w taki sposób, ta końcówka taśmy nie będzie nam się trzymała i po jakimś czasie po prostu nam się odklei i będą zwisały nam farfocle wzdłuż wędki. No i będzie nas to wkurzało. E, dlatego, żeby otaśmować wędkę, trzeba użyć ostrego nożyka do tapet. I zobaczcie, wędka jest już otaśmowana. Zobaczcie, wystarczy trzy razy przejechać dookoła, równo obciąć, także złącze przylega i będzie nam to trzymało przez kilka dobrych godzin. <clears throat> O, wygląda to tak. Także jak już wędkę otaśmowałem, to teraz płynnie przejdziemy do drugiej sytuacji, gdy dochodzi do uszkodzenia wędki. Załóżmy hipotetycznie, że łowimy sobie leszcze, płocie na normalnym topie <clears throat> z korkiem. Mamy gumę zero dziewięć, no i nagle przypinamy dużego karpia. Takiego w granicach powiedzmy czterech, pięciu, sześciu kilo. No i jak wygląda hol takiej ryby? No tak długo jak trzymamy wędkę pod kątem w stosunku do wody do dziewięćdziesięciu stopni, to nie ma problemu. I gdy jesteśmy na zwykłym łapaniu z kolegami, to też wyciągnięcie takiej ryby jest możliwe, bo po prostu bierzemy wędkę w las, idziemy sobie i kolega podbierze wędkę, rybę. Natomiast podczas zawodów nie mamy takiej możliwości. Przypinając tak dużą rybę na cienką gumę, oczywiście kilkanaście metrów tej gumy nam wyjdzie. Nie mamy tak długiego podbieraka, żeby podebrać tą rybę dwadzieścia metrów od brzegu. W związku z tym <clears throat> w końcowej fazie holu zazwyczaj musimy się bardzo mocno wychylić do tyłu, stawiając wędkę w łuk. I w tym momencie wystarczy nawet delikatny ruch ogonem ryby i wędka strzela. Widziałem to ze dwadzieścia razy na hucie. Jak byliście, to też widzieliście tego typu sytuacje. I to jest właśnie druga sytuacja, w której dochodzi do uszkodzenia wędki. Nagminnie ja sam połamałem kilka elementów w ten sposób. Rozwiązaniem tego problemu jest zastosowanie topu z bocznym slotem. Topy z bocznym slotem pojawiły się w, około dwadzieścia lat temu, ale przez bardzo długi czas były kojarzone z, wędka-, z wędkarstwem karpiowym. Natomiast w ostatnich kilku latach producenci zaczęli produkować wędki typowo maczowe z topami z bocznym slotem. I tutaj zobaczcie, jest przykład takiego topu.
Match trzy, to jest akurat Matrixa. Ten top waży czterdzieści cztery gramy, więc jest to wyczynowy top do łowienia drobnej i średniej ryby, a pomimo tego posiada boczny slot. E, oczywiście nie musicie kupować e, oryginalnego topu z bocznym slotem. Możecie przerobić sobie swoje stare e, topy. Łowiąc topem z bocznym slotem, po pierwsze możemy otaśmować wędkę, czego nie możemy zrobić, gdy łowimy na topa z korkiem, ponieważ potrzebujemy różnych, wszystkich elementów, szybko, żebyśmy mogli je szybko rozczepić w czasie holu ryby. Natomiast gdy mamy boczny slot, nie jest to konieczne. Po prostu cofamy wędkę do tyłu i rybę wyciągamy na, na samym topie, ponieważ możemy zawsze zredukować sobie ilość tej gumy i podciągnąć ryby do podbieraka. Więc jeden z problemów uszkadzania wędki, czyli rozszczepianie się wędki, w tym momencie odpada nam, gdy zastosujemy tego typu top. Druga sytuacja. Druga sytuacja, w której do, najczęściej dochodzi do uszkodzenia wędki, czyli hol dużej ryby, również jest o wiele łatwiejszy i bezpieczniejszy dla, dla naszej wędki, gdy zastosujemy boczny slot. Dlatego, że w tej końcowej fazie holu, gdy podciągamy rybę do podbieraka, gdy łowimy z korkiem, czasami mamy całą tyczkę w górę i to, co wam mówiłem z tym wychyleniem się do tyłu, wtedy strzela najczęściej wędka, ale w przypadku bocznego slotu, no wędka leży już bezpiecznie na rolkach i rybę podciągamy samym topem. Jeżeli coś się uszkodzi, to tylko top, a nie szósty czy siódmy element, który potrafi kosztować kilka tysięcy złotych. Jest pewna wada topów z bocznym slotem, gdzie topy z korkiem starego typu mają przewagę. Generalnie chodzi o to, że w topie z bocznym slotem nie mamy zapasu gumy. W związku z tym jesteśmy zmuszeni do bardzo częstego zmieniania tych gum, o wiele częściej niż, niż przy łowieniu z korkiem. Mnie osobiście to jakoś nie przeszkadza, bo zawsze zmieniałem często gumy, ponieważ łowię w całej Polsce i na różnych łowiskach, a topów mam ograniczoną ilość, więc wymiana była zawsze bardzo częsta. Natomiast jest sposób, tak zwany interelastic, w skrócie inner, który łączy cechy obu tych topów. Czyli zobaczcie, tu zrobiłem taką makietę, ponieważ nie posiadam takiego topu, ale zobaczcie. Mamy normalny korek, Z zapasem gumy, który wchodzi nam do środka topu. Następnie mamy dwa boczne sloty. Oczywiście tu powinny być wmontowane przelotki. I teraz używamy tego normalnie jak boczny slot. O, ale jednocześnie mamy zapas gumy. Także inner jest rozwiązaniem dla osób, które nie chcą zbyt dużo inwestować w gumy. Łowią na znanych sobie łowiskach. Że polecam Wam ten system bądź z bocznym slotem. Oczywiście tego typu przerobiony top możemy używać jako zwykły z bocznym slotem, czyli tutaj yy, dajemy stoper i tutaj obcinamy gumę i łowimy normalnie, bądź możemy łowić z korkiem. Ostatnia sytuacja, w której często dochodzi do uszkodzenia tyczki, yy, są to wietrzne dni. Jak sobie poradzić yy, w bardzo wietrzny dzień, gdy mamy wysoką falę, rzuca nam zestawem na prawo, lewo, są silne podmuchy wiatru. Otóż producenci już lata temu wyszli z takim rozwiązaniem. Nazywa się to elementy przeciwwietrzne, bądź skrócony element. I tutaj dla przykładu pokażę Wam tego typu element. Jest to, zobaczcie jaki króciutki. O, taki. Klasyczny element numer trzy wygląda tak. Także różnica jest bardzo duża. I co to nam daje? Otóż ten element bardzo mocno usztywnia nam wędkę. W tym końcowym elemencie wędki, czyli na, na, na trzecim, który jest bardzo giętki. W tym momencie, jeżeli użyjemy tego elementu, no częstotliwość uszkodzenia wędki znacząco spada, a do tego zestaw jest o wiele stabilniejszy w wodzie, więc łowimy skuteczniej. Oj, nagadałem się strasznie. Czas już teraz trochę połowić. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia nad wodą.